Hmm, siema. Dawno mnie tutaj nie było, co? E, wiem, że może to mało osób będzie interesować, bo wiem, mało, mało kto mnie w ogóle ogląda i mój kanał, ale z racji tego, że jednak kanał zobowiązuje do czegoś, <laughs> ci widzowie, którzy cię oglądają, albo i nie, tego przed tym widzą, to postanowiłem, że nagram wam filmik z tego, co się dzieje u mnie aktualnie. I tak, co się stało u mnie? No to kto już pewnie bardziej ogarnia te tematy, to wie, że to są y, klamka i uchwyt klamki z W S-ki. I pewnie ktoś teraz pyta, czy ty masz W S-kę? Otóż tak. Kupiłem W S-kę, sprzedałem tego zielonego komara, który mogliście widzieć wcześniej, i kupiłem za to W S-kę sto dwadzieścia pięć. Zdjęcia będą gdzieś wstawione tu, wyżej może, jeżeli wstawię. No i tak, yy, W S kupiłem, bo życie jest skończone, będę mówił. W S kupiłem sobie za trzy tysiące, dużo, niedużo. I będzie przeprowadzona renowacja. W S K jest ogólnie cała kompletna. Wszystko jest oryginalne w niej, yy, oprócz jednego boczka. Tak to jest cała z jednego modelu. Jest to W S K M zero sześć B trzy z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego. Yy, była ona przez poprzedniego właściciela już remontowana, tylko że w taki sposób, że była cała pomalowana proszkowo, dosyć ładnie nawet, tylko po prostu rama była pomalowana na czarno, lagi przednie, wszystko, a błotniki na czerwono i to wygląda tak, tak nie za fajnie. Była poskładana też po macoszemu, bo jak ją rozbierałem, to wszystko co tam było, to no, między innymi wstawiłem wam zdjęcie, jak były złożone lagi. Jak mieliście niskie ramy, to jak mamy te kulki, to każda kulka była praktycznie inna, jeszcze było ich nie tyle co powinno i to chodziło dosłownie tak. Także no naprawdę było ciekawie. Yy, I coś więcej. Yy, w tytule pewnie będzie, że będzie unboxing, bo kolega mi robi miniaturkę, ale niestety nie zdążyłem nagrać unboxingu. Tu jest paczka swoją drogą. Yy, papierów dużo było. Ale pokrótce mogę pokazać wam, co kupiłem. Yy, Tu sobie zrobimy trochę porządku, wiadomo, że to jest syf. I no, nagrywam to też bez cięcia, bo chcę, żeby to wszystko wyglądało autentycznie. No i tak. Tu jest pierwsza paczka. W paczce mamy simeringi do silnika. Silnik będę remontował, ale na razie kupiłem tylko simeringi. Nic się nie pisze. Króciec do puszki, bo puszka jest w dobrym stanie, tylko króćca nie było. Pasek do akumulatora. Zębatka zawsze, trzynaście zębów. Pod prędkość bardziej. Tutaj mocowanie klaksonu. Zamek i historia zamku jest taka, że zamówiłem dwa, zapłaciłem za dwa, dostałem jeden. Ale okazało się, że na magazynie było, oni tego nie sprawdzili, no i... Ale sprawa się wyjaśniła, pieniądze zostały zwrócone, także nie ma problemu. Miło, komfortowo. Tu mamy taki pakiet podkładek. Są tu też sworznie do tylnych podnóżek. Zabezpieczenie tylnych koła przed obracaniem tego dekla. Zabezpieczenie jakiejś śruby od narzędziówek. Przelotki. Szelkę pod kolanko druga. No i przelotkę pod gaz. Rolgaz. Klinkę rolgazu. No właściwie to jest gazu. Co jeszcze mam tutaj, abym mógł wam pokazać? W sumie to tutaj są sprężyny. Tutaj rozebrane amortyzatory. Mm. Będą regenerowane na razie. Bo na razie nie będę kupował nowych, bo po prostu mnie nie stać. Hm. Najprościej w świecie powiem, mnie nie stać, bo naprawdę yy, już dużo wydałem na tą W S K, a jeszcze końca nie widać. Yy, dobra, na razie zrobimy cięcie i zrobimy przejście. Yy, dobrze, znajdujemy się w miejscu, w którym są części od W S K. Yy, powiedziałem, że w miejscu, w którym znajduje się W S K. W S K jest w częściach, więc znajduje się w kilku pomieszczeniach. Ale tak, tu mamy serduszko, yy, silnik do remontu, bo ktoś go zrobił po macoszemu. Yy, luzy, tego typu sprawy. Cylinder nie jest oryginalny, jest już aluminiowy. Pokrywa, mm, błotniki, jak wspominałem, pomalowane proszkowo, dosyć ładnie, ale nie ten kolor, będą czarne tutaj.
Osłona łańcucha, boczki, jeden od garbuski, tak jak wspominałem, nie jest on oryginalny, lagi przednie już zregenerowane, puszka, e, znaczy zregenerowane, nie no, sprężyny, uszczelniacze potem będzie montowane. E, tutaj golenie, puszka, linki, takie sprawy. Tu zawieszenie do garka e, mojego czerwonego, co też widzieliście go. Koła, dosyć ładnie zrobione, e, pomalowane. Na nowych oponach, Mitas czteroletnie. Tylko niestety nie ten rozmiar, bo są trzy i pół, a oryginalnie W S C jest trzy zero i tam trochę to koliduje, ale na razie nie będę zmieniał. Zobaczymy, jak to pójdzie w dalszym, w dalszym czasie. Może zmienię, ale na razie nie, bo po prostu to są koszta, a na razie nie stać mnie na to. Dobra, robię kolejne cięcie i widzimy się w miejscu, w którym W S K już jest składana. Jeszcze na chwilę robię przeskok. Na piękny mój wydech chromowany, co prawda nie oryginalny, ale był razem z W S ką, wypolerowałem go i będzie on dalej montowany. Tutaj mamy stopkę już pomalowaną, hmm, która też będzie montowana. Tu linki do komara, do W S K. I tu, jak już wcześniej wspominałem, mamy ramę. To jest już powoli składana przeze mnie. Została ona wyczyszczona, bo tu było dużo syfu. No i wszystko jest składane na nowo, na nowych śrubach. U, przepraszam za powiedzenie. E, tu sprężyna jest dana, to jest wyczyszczone wszystko. Jest dosyć fajnie pomalowana. No i będzie składana. Tu mamy wszystkie śruby i narzędzia. Ucięło mi wideo. E, no, W S K taka. Po prostu rama składana. Tu mam jeszcze zbiornik paliwa w czarnym, ale on będzie przemalowany, żeby ładnie to wyglądało. Siedzenie w bardzo ładnym stanie, ktoś już się odrestaurował, tylko ten pasek nie pasuje, bo zostanie on wyrzucony i zastąpiony albo po prostu czarnym, albo w ogóle go nie będzie. Bak też jest w dosyć ładnym stanie, nie ma dziur, wystarczy go przemalować. No i w sumie tyle. Także siema i to by było na tyle w tym odcinku. Taki informacyjny, krótki. Także siema, trzymajcie się i widzimy się w kolejnych filmikach, bo zamierzam wrócić do jakiegoś takiego no, nagrywania. Także do następnego, cześć.